W szkole podstawowej imienia księdza Wacława Rabczyńskiego w Wasilkowie odbyła się uroczystość pięćdziesięciolecia pożycia małżeńskiego par z gminy Wasilków. Jubilaci przybyli na Złote Gody w towarzystwie najbliższych, dzieci, wnuków, przyjaciół. Dla zgromadzonych zagrała Młodzieżowa Orkiestra Dęta z Wasilkowa. Gratulacje i życzenia jubilatom, którzy wspólnie spędzili aż pięćdziesiąt lat, złożył burmistrz Wasilkowa Adrian Łuckiewicz.
Te pół wieku temu podjęliście Państwo najwspanialszą w Waszym życiu decyzję, czego dowodem jest to, że jesteście tutaj razem, że trzymacie się e, razem za ręce. Także ja ze swojej strony chylę czoła, jesteście, myślę, dla nas wszystkich wspaniałą inspiracją, zwłaszcza dla, dla osób młodych, jak wspólnie, razem można przejść przez życie. Także życzę Wam wszystkiego, co najlepsze, jak najwięcej zdrowia, uśmiechu, optymizmu, a także wielu łask Bożych, ponieważ myślę, że te pięćdziesiąt lat to, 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 to dopiero przed Państwem początek, jeszcze przed Wami wiele wspaniałych lat, których Wam wspólnie ze sobą życzę. Wszystkiego dobrego.
Po gorących życzeniach złożonych jubilatom odbyła się wspólna modlitwa, którą poprowadził ksiądz Jerzy Chwiećko z parafii pod wezwaniem Chrystusa Dobrego Pasterza w Jurowcach.
Miłość cierpliwa jest, miłość łaskawa jest, miłość nie zazdrości, nie szuka poklasku, nie unosi się gniewem, nie pamięta złego, nie dopuszcza się niesprawiedliwości.
Burmistrz Wasilkowa Adrian Łuckiewicz udekorował dostojne pary medalami za długoletnie pożycie nadanymi przez prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Każda para otrzymała również pamiątkowe dyplomy i kwiaty.
Szczególny dzień jest to jubileusz Złotych Godów, czyli pięćdziesięciolecia związków małżeńskich mieszkańców naszej gminy, a ten dzień jest szczególny nie tylko dla nich, ale też dla mnie jako, jako burmistrza, ponieważ po raz pierwszy w tak wspaniałej uroczystości mam przyjemność wziąć udział. I ten dzień jest na pewno szczególny. To jest dowód, że państwo, którzy powzięli decyzję o stworzeniu niezwykłych więzi między sobą pięćdziesiąt lat temu, no podjęli chyba najwspanialszą decyzję w swoim życiu, bo dowodem na to jest to, że są tutaj po tych pięćdziesięciu latach wspólnie razem z nami i jest to świadectwo no naprawdę tego, jak pięknym uczuciem może być miłość i jak wielkie trudy potrafi pokonać. Wystąpiłem do, do pana prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej o, z tego co kojarzę, ponad dwadzieścia medali, także, także takich par wśród, wśród nas jest, jest, jest wiele i, i cóż, i to jest dzień, kiedy naprawdę warto przed nimi pochylić czoła, no bo są, myślę, że dla nas wszystkich wspaniałą inspiracją do tego, jak, jak tutaj wspólnie we, we dwoje można w piękny sposób przejść przez życie.
Miło, że się spotyka, spotkaliśmy, że pan burmistrz zorganizował dla tych jubilatów to takie przeżycie, no bo już w takim wieku to jest, się ma mniej kontaktów takich towarzyskich, no bo i choroby, i, ale bardzo miło tutaj się do, i dobrze czujemy w t-, na dzisiejszej uroczystości. No ale żeby być dobrym małżeństwem, to też trzeba być wyrozumiałym czasami i, i ustąpić, i się uśmiechnąć, no i, i coś do, do, dobrego ugotować, polecić.
pięćdziesiąt lat razem, pięćdziesiąt lat bardzo szybko minęło, jak, jak chwila. No a, a dalej co? Następne pięćdziesiąt lat trzeba żyć, ale weź to wykonaj, tak? Ustępować jedno drugiemu. Ustępować, nie, nie zaperzać się, nie, nie krzyczeć, tylko no tak łagodnie przychodzić i nie bić się o. <laughs>
Czy czują się Państwo docenieni to, że została zorganizowana taka uroczystość, że zostaliście odznaczeni?
Oczywiście, no pewnie, przecież to jest no, coś wspaniałego.
Wrażenia są bardzo pozytywne, no bardzo ciekawie było wszystko, no orkiestra, wystąpienie, także pozytywnie. Przede wszystkim to musi być zrozumienie i, i wybaczenie i na przykład no, dostosowanie się i też pewnego rodzaju no, kompromisy, bo bez tego chyba tak długo byłoby ciężko <laughs> wytrzymać.
A, a gdyby właśnie Pan spojrzał z perspektywy tych pięćdziesięciu lat, pewnie szybko minęło.
No to zdaje się, że to duży okres, długi okres czasu, pięćdziesiąt lat to aż pięćdziesiąt, ale to minęło tak szybko, że człowiek tak nie zdążył się obejrzeć, a już te pięćdziesiąt lat przeszło.
Uroczystość pięćdziesięciolecia pożycia małżeńskiego par z gminy Wasilków była okazją do przekazania gratulacji i życzeń kolejnych wielu wspaniałych wspólnych lat życia spędzonych w zdrowiu i pomyślności.